Cześć, witam was bardzo serdecznie, widzowie.
Ja.
Oczywiście ja i moja wesoła ekipa uderzamy tym razem na słoneczny De_Dust 2. No i lecimy, lecimy.
Mamy respa. Z Roberto dobre. Chyba że longa w sumie.
No i dobra, ja lecę ostatni z paką.
Dobra.
A nie, to kto ma pakę?
Level B.
A, to Koteju ma pakę.
No ja.
Dwóch na left side, dwóch na side. Podest, podest.
O kurwa. Ale to chłop wykasował.
Info.
Okno patrzę.
Okno, okno.
Wyszedł z bramy. Okno wyszedł.
Okno, ja leżę.
No.
Miałem 16 HP tylko.
Cały czas gry. O kurwa, podgląda ci kurwa.
Oj.
<laughs>
Kurczaczek mnie tu przeszkadza troszkę.
No dobra, paka.
Dobrze, kurde, sam tego ziemniaczka miałem. Miałem jeszcze 6 kurcza, było go jebać.
No, przykryję nam mida.
Kurwa, ma 10 HP.
Smoke, smoke.
Dobra, zajebał mnie, no ja w to kurwa nie wierzę.
No, paka na respie.
Scout, scout.
O kurwa.
Jeszcze na side był jaki pies.
No chujnia jest straszna teraz, widzę.
To co, Fulik, Kałasznikowi, long.
Ja ich będę domykał od mida. Mam pozycję pod skrócenie.
Short jest. Nam idzie tam na głęboko.
Jaki jest plan? To wycieczki.
Short leży, short leży.
Może longa.
Masz flasza?
Ale jeszcze jeden jest na shorcie, bo mi dorzucił mołotowa na shorta.
Czekaj, pomogę, pomogę ci. Idę od
O,
Dawaj.
Na shorcie jest, na shorcie, najda mi wrzucił.
dobra, ja.
Tak? Tak.
Czekaj, to już. Razem.
No.
Drugi chodź tu.
3, 2.
Biegnie od CT. Na spokojnie.
Dwóch, dwóch od CT.
O, dwóch AWP, plantuj. Kurwa, smoke.
Plantuję.
Ładnie.
Nice. Pierwsza AWP.
Bierzesz AWP?
Bierz, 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 bierz.
Nie, nie chcę.
Wziąłem. Dobra, piknę mida.
Mówisz, że z longa będziesz targał?
No, czekajmy, czekajmy, dobrze gadasz.
Leży tu przecież.
A to gdzie paka? Paka to jest kto? Co to jest?
No, ten co?
Flashują mid, ej!
Dawaj smoku na B.
Jimmy ma bombę.
Jimmy, dawaj na B.
To bierzemy na pełnej?
Tak, tam powinno być 0.
Podchodzi pod mida jeden.
Take AK, bro.
Daj smoka, daj smoku i double dorsy.
Naive.
Jest, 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 ten, skampiony za skrzynią. Po AWP pójdzie.
O kurwa.
Kurwa.
Oj.
Ale odjebałem. Nice. Ty co, gdzie paka? Na tego?
Na Adiego, na Adiego, na Adiego.
Kiczaj się.
Fejkuję. Kurwa.
Nie ma czasu, nie ma czasu.
Nie zdąży.
Nice, nice.
Zdechnie pies.
Ale na milimetry.
No. Dobra, ja robię to samo.
Coś tam odbijają.
Znowu tą kurwę próbuję wyjąć na midzie. Tym razem mi się uda.
Możemy się wymienić.
Nie, dziękuję.
O, got it. <laughs>
Już po Filipku.
I can flash you purple.
City.
Huh. Spalił.
Plantuj paka.
Long one.
Oj, oj, oj.
Ja pierdolę.
Ojej.
Dawajcie longiem, dorzucam dwa flesze.
Mhm. Ja wyjeżdżam na pierwsze tempo. AWP, AWP na longu.
Jest po kasku.
Smoka macie, kurwa, nie ma nikt smoka na przejście do
Oj.
Jeszcze drugi na sajdzie. AWP City.
Kurwa, dobra.
Macie jakieś fajne bronie?
Mhm.
Mhm. To broń, ale nic
I will be silent.
Oj, kurwa.
więcej.
Patrzy się chyba nic. O kurwa. Kurwa, panowie, panowie. Oj. Jechał sobie karą to.
<laughs> Kurczę.
Wjeżdżam tam jak tygrys.
O, ja wiem tam.
Ten smoka na bramę i mołotowa na
O, nasz wyjął z B. Wjazd, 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 wjazd.
Ty, ładnie.
Czyste, czyste, clear. Planting!
Ten. Plecy na tero jest.
AWP, AWP CT.
Watch out! Nice!
<laughs> Ja pierdolę, ziomek podniósł ze skauta na skauta, przechuj.
Tak.
Ziomek co inne kile dobija. Ja smoka na mida.
O kurwa.
Te smoka się rozrywa.
Oj, wasabi.
Kurwa, za włupą kuta z kampi.
Tam jest cały czas chodzi ten jeden <clears throat> na longa to dzieci.
CT, CT one. Jeszcze jeden.
A, kurwa, bejterzy jebani.
A wódka by się przydała, żeby go zjechać na tym longu.
Dobra, nie no. Plecy.
Ty ładnie nasz zawodnik klika.
Jeszcze jeden. Widział go, widział go. Nice.
Nie no, tutaj kurde, Margon Fall ładnie zagrał. Well played, my Frida.
Lecim, kurwa, long. Dorzucam wam dwa flesze, bo jestem ostatni.
Nice.
Mhm.
Na noga? Ja flashuję.
A później zbierasz żniwo. Jimmy.
Przebieg do prawej. Przebieg. Nice.
Nice, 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 kurwa. Lecimy, panowie, lecimy. Paka jest tutaj na piach.
Dobra, na szorcie jest.
Plecy, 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 behind, behind, behind. Chowaj się, chowaj się.
Kurwa, serio?
Pakę masz na siebie, pakę masz na siebie.
Co to kurwa w ogóle?
Chowaj się do tej dziury tu. Masz na tym rogu jest paka. Gdzie się chowa?
Gdzie? Gdzie? Gdzie?
Do prawej.
Ej, co się odjebało właśnie, kurwa?
Ja pierdolę.
Masakra, kurwa.
<clears throat> No trochę.
Site przejęty, odsmokowany, tu odcięty, kurwa, nie wiem.
No, trzeba zagrać jako.
Na B.
Właśnie chuje nie raszują.
Nie.
Jeszcze biegnie się.
Teraz zraszowała kurwa chłopie zemką.
Kurwa, no to ładnie. Pojechali.
Jak on tak szybko dobiegł?
I to już może kurwa nic już nie mów. Kurwy nie raszują, po czym raszują.
Ej, no bez kitu, nie?
Chłopie, na opak chłopie robią wszystko.
Oni wiedzieli, że eko będziemy grać.
No, na makach B dawajcie. Na makach, no.
Mm.
Ja rzucę flesza górą. No kurwa, jestem pierwszy, nie dał mi tej paki.
No ja nie potrafię do końca zawsze rzucić górą.
Ale ten górą nie dolatuje, oni wszystko widzą, jak tu rzuci.
Bratuję właśnie na flesza, ale plecy nie patrzy.
Patrz. Dobra, short. Kurwa.
Co ty wrzucasz?
No kurwa, oczywiście ja dostaję pierwszy.
No.
Jest mid, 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 mid.
No ale kurwa, dojazd jak chuj.
W lewo? Dół?
Tak, tak, lewo. Obity go po głowie. Wychyla.
Kurwa, nejda wyciągłem, ja pierdolę.
Gdzie? O, dobra, widzę.
Obity jest, obity. Uważaj na midzie.
Ja też kurwa. Ja pierdolę, AWP akurat tam już celowana, no żeż kurwa mać!
Ja pierdolę. A biegu ma musi być.
No jak obiegowa miał być wjazd shortem, no to.
Mieliśmy... Jakim shortem, no kurwa. Na makach B.
Po chuj my jako grali, jakbym miał na klachę zaraz.
Tędy.
No ale to wlatuj, bo jak ci go spalili, no.
Trzeba na to smoku trzeba rzucić, trzeba zgasić, kurwa.
Poczekuję. Tutaj chyba wyczekaj, bo te kurwa raszują. Poczuły się. Kurwa no.
Kurwa, no, ja pierdolę.
Short jeden.
Tunel może wam dojeżdżać. Ken pushing behind.
Dobra, to jest niesamowite, on mnie przez smoka wali.
Kurwa, plecy jest.
Ja mówiłem.
Mnie też.
A sorry, akurat nie słyszałem, bo tutaj mnie chłopie, jestem rozpierany.
<laughs>
<laughs>
Dopiero oni grali na 3 AWP, kurwa.
Robią nas jak chcą, ale zaraz się to kurwa zmieni.
No ale zmieni się. Ja gram B i tam nikogo nie przypuszczam.
Ja gram na longu.
Może z spawnami.
I co, trzech na B?
Najdę, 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 tam walimy go, wiesz, od razu.
Walimy, walimy.
Ja na mida patrzę.
B.
Mogą być mi uwaga.
Oh, maybe rotate them.
B jest czy nie?
One.
Nie cofajcie, kurwa, wszyscy. Mid, mid, mid. Shorty mogą biegnąć. Shorta trzymaj.
Short, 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 short.
Nice.
Jeszcze jeden.
Bo jak nie patrzę, nie, kurwa, nie odpuszczajcie tak tych pozycji do chuja.
Dobrze jest, kurwa, stój tam, nie narzekaj, kurwa.
Kurwa, plecami zawsze wchodzą do chuja.
Ale oni wszyscy tam wlecieli, byku.
Dobra, teraz po killa biegniemy.
Patrz i B ma tak, chłopaki, to nie wiem się, kurwa.
No, tak, kurwa, no.
No bo jeden teraz przeszedł.
Dobrze jest, dobrze jest.
No bo jeden, kurwa, przeszedł, widziałeś, jak biegał zresztą. Pierdolony 59 dostał śmieć.
Oj, wszyscy <laughs> tak myślimy. Ja tam walę, kurwa, najda.
No i dziki, dziki. Shorty. Aha, w pizdu.
O kurwa.
Smokuję to.
Dwóch tam jest na pewno. Dobra. Albo i no.
Dobra, reload, znów tam.
Kurwa, w menu mi się wcisnęło.
Info, info, panie.
No widzisz, kurwa, pateł. Grenade!
Kurwa, to jest zaskoczenie. Tu nożami wbił, plecy.
O kurwa, co pierdoli?
Ten tak zrobił jakiś ninja chłopie.
Co tam się stanęło? No widek.
Shorta jakoś chłopie Matrixa zrobił. Bieda jak chuj teraz przez chuja jest.
Long, long, rażej. Raszują na A. Wszyscy na A, na longu.
Kurwa.
No i chuj, kurwa.
Kurwa, ale muszka.
<laughs> Ajajajajaj.
No nie jest dobrze, nie jest kolorowo. Chłopie. Nie pogramy tak. Najlepiej było, że poprzednie ustawienie było dobre, to spod pierwszej rundy.
Long, long, long.
Wszyscy? Nice.
Dwóch, dwóch, dwóch.
Więcej, więcej na tym longu.
Nie wiem gdzie, nie wiem, short może chyba, nie wiem.
Gdzie jest?
No na szorcie jest.
Trzech. Oj, ale oberwał na jeden.
Molly, molly him.
Long chyba, czy nie?
Molly, molly.
To nie, to ty jesteś.
Auga masz na sajcie Diox.
B będzie.
On będzie jeden od mida tu po lewej.
Dojechajcie fajna, nie?
Zaraz go tu zruchamy.
Nice.
Tylko Diox teraz nie pójść przypadkiem, kurwa.
Nas kusiło puścić po ścianie.
No i z takimi zawodnikami to ja mogę jechać do Majora.
<laughs> Ja nie wiem, czy ja tak.
<laughs> To idę z dioksikiem.
Kurwa, no jak?
No jest.
No co jest? Nie palił się?
A jest?
Jeszcze
No właśnie, tak myślałem, bomba B, kurwa.
jednego tam musisz mieć w takim razie.
Mhm.
Chyba dwóch jest. Leci.
Aj, kurwa, jakie tu klacze. Ale w pizdzie jakoś głupio giniemy, ja też kurwa.
Nie ze mną takie numery, ja jestem już za stary kurwa dziad.
Tak zwani gamerzy. A wyglądasz jak stary pedofil.
Parę kurwa.
<laughs> Dziękuję.
<laughs>
<laughs> Chociaż nie wiem, czy powinienem, ale... Zabrzmiało to jak komplement.
No jest sam long młody.
Wiem, wiem.
Kurwa, wszyscy!
Nie no?
Wszyscy long. Bo dużo bynajmniej.
Na pewno jesteś pewny, że wszyscy?
Młody, strzelaj tam coś.
Mi leży.
No kurwa, zajebiście, kurwa.
No i co wy robicie?
Co ty kurwa konia walisz sama wupą tam, chuja.
No ale chłopie, nie widzę ich za ścianą, debilu jebany.
No się kurwa wychyl! Widzisz, że mnie tu...
A co, long jest? Ostatni?
I się przekonaj, wjeżdżaj tam, kurwa, nie pytaj.
Wiesz, Stasiu, z twojej pozycji widzisz kurwa debilu tyle. A ja z mojej pozycji widziałem o połowę mniej, więc ja nie widziałem chłopa, którego ty widziałeś.
Ale było się wychylić, kurwa, zejść tam na dół trochę. I podejść tak bliżej samochodu i tak kurwa wystrzeliwać.
No i kurwa i tak bym nie zdążył, zanim ciebie zabił.
Kurwa!
A jak trzymałem pozycję za WP, to widzisz, że trzech wyjąłem.
O tym 15 sekund tam siedziałem. Wow.
Oj, drużyna ma rozłam.
<laughs> Rozterki
Trzema się
I na Majora nie
kurwa.
strzelało, nie kurwa.
pojedziemy.
Rozterki drużynowe.
<laughs> No Majora nie powiedział.
Chuja tego Majora, kurwa.
<laughs>
Nie ma paki na radarze. A już jest. Watch out. No i Deus leży.
O, jak chłopie mnie wysadzili.
Wiedziałem.
Wierzę, Ali, nie pytaj.
Kurwa.
Leżą, leżą już.
Podchodzą z kto to podszedł.
<laughs>
Uuu.
Dobra, pikuję mida chłopie i go tam kasuję. Pokażę wam, jak to się robi.
Dwóch minut, oj.
Oj.
Pokaz młody jak chuj.
No to pokaz, bo jest młody.
Dwie AWP nam idzie.
Kurwa, ale smok zajebiście. Wiesz?
Short chyba. Short.
Aha, ten Godzilla jest szybki, chłopie.
Spoko.
Aha.
Jaki
Patrzą to jak
Patrz, jak oni jak ninja, chłopie.
pies jebany. No kurwa kondon.
Mhm.
<laughs>
Tu chuja do dupy się wsadzili i się bawią, chłopcy.
się nie ruszą, kurwa, ani trochę.
To musimy wygrać, bo bieda jest.
Wjeżdżasz tam na...
Long. A wupa wleciała longiem. A wupa będzie podała, uwaga.
Mhm.
Nie pik, uciekaj Adi.
Info, info. Jakieś info.
Short, short, short.
On się mało info, kurwa.
Short?
No ale jeden tylko.
O, mi się łeb urwał tam.
Są long.
A mi patrzycie?
Tak, long.
Nie wiem, dostałem heada.
O, auto jest
Long.
A.
jeden. Auto jest jeden.
Chyba to rozegrałem, nie sądziłem, że jeszcze nie
O.
Dobra, ugram to, kurwa, cicho tam.
Nie grasz.
<laughs> Zamknij ryja, czarno.
<laughs>
Mam
Alupa. O, nice.
Kurwa. Ile tych tam snajperek?
Prawie. No snajperów jest pełno. Ile wlezie?
Dawajcie raz midem na najdzika.
Na Midix?
No. Midzik, środeczek.
Jakiś PMX?
Może być PMX.
Tam jest gościu za wupą, ta co się patrzy. Jebany.
No to będziemy najdem. Kurwa, nie bloczyć, nie bloczyć.
Zresztą no albo coś.
Oj, ale to była dobra taktyka. Aha, we midem, dobra, ja mam longiem. Oj, no i dostałem to. O, ale kiermasz. Jeden
Jeden side, drugi long. Kurwa. Ej, co?
Dwóch long. Zdupcają ci na longa. A co zrobił?
Bo chłopie biegnie, chłopie, scope, chłopie i od razu strzał we mnie, chłopie, w milisekundę. Oj.
To jest dwóch i tak.
Uważać się, no dobrze.
Proszę bardzo.
Dobrze, Staszek, ale tutaj chłopaki.
Patrz, chłopie, jak tu klacze lecą. Jeszcze teraz musi zajebać następny klacza i chłopie wszyscy będą mieli. Ten co go odcinek montował, chłopie ja.
<laughs>
No kurwa! Za ścianą byłem! A chłopie dostałem cipy.
Obity jeden.
CT, CT coś, jeszcze jeden. CT jeszcze.
O kurczę. B, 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 B,
Ja pierdolę, teraz
No to co nie
B,
kurwa wychodzi.
widziałem.
B, B, B.
Gdzie ta kurwa teraz?
Ja mu B, a on ni chuj.
<laughs> O, kurwa, longa patrzy.
<laughs> Shorta patrzy, kurwa. Oj, skaczą jak kangurki. It's B, man.
Kurwa, młody. B, B.
Już.
Pushing, pushing, yeah, pushing.
Tak.
Night, night, night. Ale to sejwuj, lepiej to sejwować sobie broń.
Jebał to pies. Zagramy pod remis i tyle.
Proszę.
Oj, idzie ci pierdolić.
Tylko to już rzucę, co? Tu famasa.
Mhm.
Chyba, że ja solo pójdę B.
No, dzięki, dzięki.
Tech pójdzie na A1, kurwa mida. No ten bo i tak chuja się dzieje.
Kto no to ja mida patrzę, ja środek trzymam.
Środek.
Kurwa mać.
A wupa, wupa. Nie wychylaj. B coś.
Oj, short albo B.
No. B, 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 B! Pierdolę, no. Broń się skończyła.
Leży, no. Taką.
Fucking you. Go, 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 go. Pick him.
Za skrzynką.
A którą skrzynką?
Tam gdzie patrzy. Tam gdzie patrzy, tam jest.
Widziałeś, widziałeś.
Nice.
Ładny.
No, 95, 58. Też idę B.
No to dobra, dobra.
Chociaż uwaga tu na tego.
Dobra, AWP mnie wyjęła, kurwa, na flashu na tym, na longu.
Musisz tam z daleka grać to kurwa. A.
Co za kurwa śmieć jebany.
Shortem, short, short, short.
Czekaj, Staszek. Co?
Dobra, pierdolę.
Oj, oj, oj. <laughs>
Jimmy, ty musisz to kurwa na daleko grać.
Mhm.
Nie możesz się tam strzelać, bo to jakieś lucky luki są kurwa jebane. Trzeba ich z side'u wyciągać, jak będą biegli przez tego longa. Kurwa, ten zaś rotację robi.
O, jest mid, ta kupa jest.
No pierdolę to, no ja pierdolę. Ja pierdolę, to kurwa niemożliwe.
Ja już na respie
Dwóch jest B, paka idzie B. Jeden obity. Under może być jeden. Dobrze, Robercik.
Tutaj nikogo nie ma.
Zdupcyli?
No.
Mhm.
No to kurwa.
Idzie.
Go, go.
Mhm.
Nie, smoki są już wchodzą na, tam na już.
Patrz prawo, patrz mit, patrz mit. Kurwa, mało.
Zabił go.
Jeszcze jeden gdzieś.
Defusing.
No kasa, no dobrze.
Paka, kurwa, na coś.
Kurwa, MVP do tej gramy.
Kurwa, no chodź ktoś tego mida. Pojebie.
No, <laughs> ja pierdolę.
Nie wiem, na chuj ty to raszujesz.
Kurwa, żeby spalić to.
No ja się nie wiem. Chłopie, on tam się czai co rundę.
Dobra, oni wiedzieli, że do smoka poszedłem, to jest niesamowite. Wszyscy są na tym analongu.
Tu jest, patrz, trzymaj mi dalej.
O kurwa, mnie przeładowało. Co myślicie?
No tak.
Co to będzie A? Bo ja pod B chodzę.
Flashuję tam. Flash i lata.
No.
No kurwa, nic nie widzę.
Kurwa.
<laughs>
Kurwa, już tego shorta ściągnął. Kurwa, 1,70 dostał, kurwa, już robicie byli w chuj.
No to wracamy do gry.
Ja dałem smoka na mida, bo on się będzie czaił z sama wubą, ty nie baw się z nim. Chyba że Staszek chce się z nim pobawić, z kotkiem myszką. Jak cię zabije, to smokuję. Nice. Daję smoła i dawaj na longa.
Albo dawaj na B z nimi, na B, a ja psami raczej tunelem, bo pak masz.
CT AWP.
Kurwa.
Kurwa, od lewy jest. Jeden mi do B. Na midzie masz Jimmy jednego.
Kurwa, paka jest na A, dwóch na B.
B jest czyste, czyste, czyste B.
Na paka jest na A, biegnij na. Kurwa, takie dziwne <laughs> rzeczy się dzieją.
City chyba jest AWP ostatni.
On nie od longa był wtedy? Co Dejoxa zabił?
No na longa wupa. No i pięknie i ładnie. Pedał jebany. Ja pikuję longa, ja pikuję longa, ja go kurwa wyjmuję.
Uważaj, jedyne do chuja, co tak biega na dół.
On jest mój.
1B. 1B i 1 na mi, 1 AWP środek.
Long wyjęty.
1B, 1B. 2.
Mida coś idzie w górę.
No spokojnie, grajmy.
Coś midem idzie.
Poczekajmy na pik.
Patrzcie, jeden plecy, zielony plecy.
Shift, shift.
No nie uciekaj może tak daleko.
Jeden poszedł chyba na typu. Jeden idzie do mnie.
Młody leży do nich.
Nice, go.
Dobra, wjazd.
One more middle.
Dwóch od respa, dwóch od respa.
No shift.
Nice.
O, dobra. No idzie tam jeszcze jeden.
To ja kurwa.
Czekaj, to położę to jeszcze.
Walczę, walczę. Jest na midzie jest, na spawnie.
Nam idzie, nam idzie, nam idzie. Mid, mid last, mid last.
Mógł na longa pobiec.
Whatever. Nice.
Najsik, ładnie.
Jest na longa. O, jest, dobrze, dobrze.
Jesteśmy dobra, ostatnia runda, panowie. To może piknę tego mida.
Co myślicie, long jakiś?
Chyba że na B na pełnej, chociaż nie wiem, no, jak chcesz.
Long, long. Postawmy wszystko na longa. Go, long. Oh. I smoke middle.
Po co mi to smokować, lecimy longiem.
Na fejka.
Oj kurwa, zły flash.
Co kurwa te flesze rzuca tak na pysk, no ja pierdolę.
Leć, leć, tam AWP.
Trzymam longa, trzymam, no wychodzić.
No dawaj.
Dawać, dawać, smokować CT już. Na prawo.
Jest po prawej auto.
Ja pierdolę, nikt nie stoi w samochodzie. Nie mam longa.
Plant.
Albo chuj, trzech nas jest. Pal tam, kurwa, cię.
Short, kurwa, Stachu, nie blokuj mnie do chuja wafla, kurwa, tam tu z tą dupą.
To kurwa nie umie się popatrzeć za siebie i sobie wyjść, kurwa?
No też czekam, żeby tylko przeżyć.
Nie przegrajcie, panowie, tylko i będziecie.
Stop, stop.
Ja pierdolę. Ej, sam chłop zrobił, chłopie.
Tak?
Fioletowy od nas musiał sam zajebać wszystkich.
Musieliście jednego krótkiego, to macie.
Plus ile dostaliście rankingu?
Ale tanio skóry nie oddaliśmy. 6 punktów do 8 mało. Taki szybki.
Dziękuję, ten był tak intensywny, że już mi wystarczy. Doznań, kurwa, na dzisiaj.
O sushi w sumie opierdoliłem, trochę ode mnie zmuli.
No. A więc tym kruchym akcentem jak to pyszne chipsy widzowie, żegnam się z wami.